Słupeczek? Pokaż, Olinka, jak ty drapiesz na słupeczku. Kto tu drapie? Wy drapiecie bardzo pięknie, tak. Macie koszyczek i taki macie tunelik. A kto się bawi w tuneliku? No kto się? Zobacz, jak tam fajnie. Boisz się troszkę tunelu? Oj, proszę, kotek się boi. Ciotka już im oczywiście tutaj naniosła wszystkiego. Wszystko mają i pudełeczko mają, namiocik, relaksik i tam zabaweczkę, i taką zabaweczkę. No kto tu podrapie? Tak! Kotki bardzo lubią drapać słupek. Bardzo lubią. Proszę, jak się popisuje nasza Olineczka. Ona jest słodka. Zresztą wszystkie, słuchajcie, one są tak słodkie kicie. Tak kochane kiciorki. Tak, brawo! Kto to jest, Ziolinka albo Polinka? Ja ich nie odróżniam, bo to nie sposób ich odróżnić. Ups! Tak? Jak pięknie. No i tam się troszkę bawią, jedno tym, drugie tamtym. Taka fajna zabawa, ale do tunelu strach. Znaczy do namiotu. Co to za dziwactwo? Dlaczego strach? Nie bój się, popatrz, masz piłeczkę. No, chodź. No, co tam dalej? Co tam dalej? Myje się kocinka, tak? Myje się ślicznie kocinka. Pięknie. Hopka, hopka, tak? <laughs> No chodź tu, maluszku, tu do nas też, chodź. Chodź, chodź tu do nas, bo nie wiadomo, gdzie ty jesteś, gdzie ty chodzisz. A bądźcie sobie laziem, dziewczyny. No, laziem sobie bądźcie, tak. Pięknie, takie samodzielne kociątko, tak bawi się tak ślicznie. One tak do mnie biegną, słuchajcie, tak, tak się cieszą, że ja do nich przychodzę. Takie pchełeczki cudne. A, a, proszę, i do tunelu. Nie? Tak. Do tunelu. Hm. Zaczyna się jakaś wojna. Jakaś wojna się zaczyna, o proszę. Jaka wojna, tak. Hm.
No i tak to, tak to tutaj i mija czas w tej mojej piwnicy. Myślę, że mnie już nie mogą narzekać, chociaż to są tak towarzyskie kotki, że najbardziej to im potrzeba człowieka po prostu. No i siebie oczywiście. Człowieka i towarzystwa innego kotka. To co? Czekamy na propozycję dla Zolinki i Polinki, bo Olinka ma zabieg, ale dopiero za tydzień. I ona ma już domek zaklepany, także prosimy o wspólny domek dla siostrzyczek bliźniaczek. Miłego dnia wszystkim życzymy.